Cześć, ja jestem Rafał, to jest kanał Budżetowy Luksus i dzisiaj wybieramy się na Gibraltar. Aktualnie jesteśmy w Hiszpanii, a tam już jest Gibraltar, za płotem jest Wielka Brytania.
Have you heard about the summer snow? When it falls on you, your blood runs cold. But don't you sweat your pretty skin,
Tak więc witamy oficjalnie. Witamy z tego względu, że też mamy tutaj Anitę oficjalnie na Gibraltarze, czyli na terytorium brytyjskim. Taki sam końcowy cypelek na Półwyspie Iberyjskim właśnie należy do Wielkiej Brytanii. Wszyscy już tutaj mówią po angielsku. Posługuje się tutaj walutą funta brytyjskiego, dokładnie funta gibraltarskiego, ale to jest wymiennik 1 do 1. Słyszałem taką ciekawostkę, że na jednopensówkach są małpy. O małpach opowiem zaraz. Na razie idziemy w tamtą stronę.
'cause it melts away for it sinks in.
Dobra, ale zanim wejdziemy do centrum Gibraltaru, najpierw musimy przejść przez pas startowy. To wszystko to jest pas startowy. Dobra, robię takiego małego dubla, bo nie wiem, czy mnie dobrze było słychać. Tam było lotnisko. Właśnie przeszliśmy przez lotnisko, przez środek lotniska. Zastanawiacie się, jak to jest możliwe, że jeszcze nawet samochody jeżdżą przez środek lotniska. Z tego względu, że to kiedyś była strefa niczyja, strefa buforowa. No i tutaj Brytyjczycy postanowili wybudować lotnisko, tak naprawdę. Lotnisko przecina droga pieszych i droga samochodowa. Zastanawiacie się, jak samoloty lądują albo jak startują. Po prostu to są znaki. Tu u góry są znaki i szlabany opuszczają, właśnie tu są rogatki, opuszczają, zamykają trasę i samolot może startować albo wylądować. A propos jeszcze komunikacji, ceny na Gibraltarze paliwa. Jako że od 5 lat mieszkam w Wielkiej Brytanii, powiem, że takich cen w ogóle nie pamiętam. Oczywiście ceny są podane i w funtach, i w euro. U góry macie funta 0,92 pensy za litr diesla. Aktualnie ja płaciłem wczoraj 1,26 albo 3 na stacji. W Wielkiej Brytanii oczywiście. Gibraltar nie ma VAT-u i nie ma jakichś tam akcyz dodatkowych na papierosy i na alkohol. I jak widać na paliwo też.
About this very night, when the moon runs Down the summer sky.
Jedynie co najbardziej różni ten teren od terenów Wysp Brytyjskich, to to, że tutaj jest ruch prawostronny. Zresztą jak widać. A propos jeszcze jakichś tam różnic, a może tych braku różnic, ponieważ prawie od 5 lat mieszkamy w Wielkiej Brytanii. Widzieliśmy sporo miast w Wielkiej Brytanii i no i codziennie po prostu tam żyjemy. I wam powiem, że nawet podobny układ graficzny znaków, śmietników. Ja wiem, że to śmieszne, może komuś powiem, gościu gada o śmietnikach.
Going back when nothing seemed to be a drag. You ran until your legs gave way.
A jeżeli już mówimy też o samym Gibraltarze, jeżeli chodzi o jakąś powierzchnię, albo przynajmniej Gibraltar w liczbach, a przynajmniej to, co pamiętam, to mogę wam powiedzieć, że niecałe 7 km² i około 33 tysięcy mieszkańców, stałych oczywiście, zameldowanych tutaj, mający prawo głosu. A propos prawa głosu, a propos może Brexitu, Gibraltar bardzo chciał zostać w Unii Europejskiej. O, nawiązuję teraz do... <laughs> Ktoś mi pomacha właśnie. Nawiązuję do wyborów brexitowych. 99% mieszkańców chciało zostać w Unii Europejskiej. Parę było głosów nieważnych. No i mniej niż 1% chciało wyjść z Unii Europejskiej. A teraz będziemy wjeżdżali na skałę. Tam, do góry i cable carem, czyli kolejką, wagonikami. Podobno za bilet kombi, czyli za wszędzie, gdzie możemy wejść, cena będzie około 20-25 funtów. Zaraz wam dokładnie powiem, ile za to wszystko zapłaciliśmy. Wjeżdżamy, bo trochę mało czasu mamy, tylko jeden dzień jesteśmy w Gibraltarze. Musimy dużo materiału nagrać. Dobra, z takich jeszcze dodatkowych atrakcji, o których w sumie może sporo osób nie wie, ale na Gibraltarze są jedyne w Europie wolno żyjące. Ani wolna, ani szybka, tam sobie siedzi. Po prostu se siedzi. Znudzona na pewno jest. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić materiał o samych małpach, który będzie w ciągu 2 tygodni po opublikowaniu tego filmu. Więc sobie zobaczycie więcej małp.
Dobra, połazimy jeszcze troszeczkę po samej skale. Co na temat skały mogę powiedzieć? Jest bardzo związana historycznie. W ogóle sam Gibraltar. Jak mówiłem moim brytyjskim znajomym, że właśnie lecę na Gibraltar i będziemy zwiedzali, pójdziemy właśnie na skałę, tutaj małpy zobaczyć i tak dalej, i tunele zaraz, o tunelach i o reszcie atrakcji zaraz. To bardzo byli tacy dumni z tego, że to właśnie jest dalej brytyjski teren. Wiedzą, że graniczą że właśnie graniczy z Hiszpanią, że tutaj odbyło się bardzo dużo walk. Nie chcę jakby zanudzać o samej historii Gibraltaru, bo teren był naprawdę bardzo, bardzo kontrowersyjny. Parę wojen tu wybuchło, chyba było 16 razy Hiszpanie próbowali odbić Gibraltar. No ale Gibraltar dalej jest brytyjski, dalej jest w Wielkiej Brytanii. I dalej jest bardzo dużo małp tutaj. Naprawdę.
Zrób zdjęcie.
Okazało się, że właśnie tymi schodkami, co wchodziliśmy, to się nazywa Douglas Path. I tak naprawdę ta ścieżka występowała w Jamesie Bondzie z 87 roku. I to było w openingu, czyli w początkowej scenie w ogóle rozpoczęcia Jamesa Bonda. Tutaj chyba ktoś zeskakiwał na spadochronie i potem tu się ścigali, tak więc dosyć ciekawie. Teraz chcemy iść, przynajmniej taki jest plan, o ile nie zabłądzimy, bo ta góra naprawdę jest spora. I za dużo ludzi tutaj nie ma i za dużo znaków tutaj nie ma. Chcemy iść do Jaskini
Świętego Michała.
Świętego Michała.
Musimy zejść odrobinę w dół, tak jak mówiłaś, i potem zejść w górę.
W górę. Czyli tam musimy zejść chyba.
Tak, kawałek tam i tam w dół.
No tak, dobra. Idziemy. Podobno bardzo ładna jaskinia. O jaskini chyba więcej powiem w jaskini. Albo przynajmniej przed jaskinią, bo nie wiem jak będzie, czy będzie można tam w środku nagrywać. Dobra, tak jak mówiłem, jesteśmy właśnie w jaskini Świętego Michała. Z ciekawostek, ona już była znana Rzymianom. Rzymianie je odkryli tutaj, jak też przybyli na Gibraltar. I teraz aktualnie służy to jako wielka sala koncertowa. W 1942 roku też ta jaskinia była po prostu szpitalem podczas wojny. A teraz jest piękna iluminacja świąteczna, chciałem powiedzieć. Teraz jest piękna iluminacja, świetna i naprawdę fajnie to wygląda. Ogólnie spodziewałem się, że będzie tutaj zimno, tak naprawdę, ale nie, jest strasznie duszno. Nie ma przewiewu. Ale powiem wam, że hala jest ogromna, nie? To na koncert chciałbym się kiedyś zjawić. Fajnie to wygląda. Jeszcze z tymi podświetleniami. No, spoko. Czasem myślałem, że to tylko tam ta sala koncertowa i tutaj nic więcej nie ma. Jednak jaskinie potrafią się ciągnąć i ciągnąć. Właśnie jeszcze tam w dół teraz będziemy schodzili. Tam daleko. Patrzymy na mapie mniej więcej, gdzie jesteśmy. Ale dosyć przyjemnie. Lektor trochę poopowiadał. Z głośników, jakaś tam muzyczka sobie gra i właśnie światła się zmieniają. Teraz jesteśmy sami. I wiecie co? Echa tutaj nie ma. Jest tak strasznie płaski, płaski dźwięk jest.
Mimo że są zakrzywienia, mimo że właśnie wydawałoby się, że w jaskiniach to w jaskiniach mi tak nie widać. O. Mimo że są zakrzywienia, mimo wydawałoby się, że właśnie będzie echo, ale jest bardzo płaski dźwięk, jest bardzo wszystko wytłumione. Ciekawe.
Teraz szepczemy. Idziemy na dół. O, muzyka z Gladiatora leci.
Dobra, po jaskini teraz czas na most wiszący i chyba to będzie... A, i jeszcze potem tunele. Problem jest, bo można tu łatwo się zgubić. Strasznie mało jest opisane tutaj, co w którą stronę trzeba iść, a ścieżek jest parę, a wiadomo, że się nie chce znowu iść tam pod górę, nie?
With a piece in my hand and bloodshot eyes, I walked to the water for a last goodbye. He begged so much, it clouded my mind. One thing's clear, the man's gotta die. Man makes right, so he said when he held all the keys over our head. I lived in that grip, but now he'll learn at the end with the
Dobra, za dużo mnie nie widać, ale musicie mi uwierzyć, że jesteśmy w tunelach. W skale. Jak te tunele powstały? To tak pokrótce wam powiem, no. Brytyjczycy tutaj byli w XIX wieku, XVIII-XIX wieku. Żeby nie dać się podbić, to w skale zaczęli drążyć tunele i z nich strzelać. Tutaj były działa i po prostu się bronili przed Hiszpaniami. Bo Hiszpanie koniecznie chcieli odbić no właśnie Gibraltar cały. A jak Brytyjczycy się już obronili, to do II wojny światowej nie były używane praktycznie te tunele. No potem wiadomo, podczas wojny światowej tutaj też właśnie się chowali Brytyjczycy, a właśnie kopali mniej więcej w taki sposób. Czy z tego co mi wiadomo, wysadzali to prochem. Dobra, oszukałem was, zapomniałem o jeszcze jednej atrakcji. Na samym Gibraltarze przed Brytyjczykami i przed Hiszpanami i w ogóle ta część Półwyspu Iberyjskiego była opanowana przez muzułmanów. Dokładnie przez Berbeszów, z tego co kojarzę. I między innymi tutaj jest zamek Murisza, czyli zamek wybudowany w 711 wieku naszej ery. I to była twierdza obronna po prostu. Odpierała ataki katolików, Hiszpan wtedy najprawdopodobniej ówczesnych. Mamy też wejście na to, ale szczerze mówiąc chyba nam się już nie chce wchodzić. Już trochę mamy dosyć, też już jest godzina 5, o 7 praktycznie mamy wyjazd stąd. A musimy jeszcze się dostać do Lalina, czyli musimy jeszcze przejść przejście graniczne i tam dopiero musimy się dostać, a jesteśmy już jakieś 2-3 km, to już takie zakręty są, tak więc my nie wejdziemy.
Take me on down the river where the guilt can't find a red-handed sinner. Oh, where the grave can't cry out. 'Cause I done wrong down the river with a hand on a corpse and a finger on the trigger and long before dawn they try to find me.
Take me on down. Oh, take me on down. Oh, take me, just take me on down. Oh, take me on down. Yeah.